Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, miejskie crossovery, takie małe crossovery, to jeden z najlepszych sposobów na zarobienie dobrych pieniędzy przez producentów. Ze względu na to, że cieszą się one naprawdę niesłabnącym zainteresowaniem wśród klientów, którzy poszukują samochodów nowych czy też tych z drugiej ręki. I ja dziś usiądę za kierownicą takiego delikwenta, a będzie to dokładnie Kia Stonic. Zapraszam. Produkowana od dwa tysiące siedemnastego roku do dnia dzisiejszego, lifting w dwa tysiące dwudziestym roku. Jeżeli chodzi o wygląd, to mówiąc najprościej jak się da, samochód ten wygląda po prostu ładnie. Przód jest dosyć zadziorny, mamy tutaj takie przetłoczenia na masce, y, dzięki czemu wygląda to wszystko masywnie. Ogólnie cała sylwetka tego samochodu wygląda muskularnie, ale nie przesadnie. I takiego fajnego lifestyle'owego smaczku nadaje to dwukolorowe nadwozie. Myślę, że projektanci, y, kierowali się taką dewizą, by ten samochód przypadł do gustu zarówno tym młodszym, jak i starszym kierowcom. Ok, zajrzyjmy teraz pod maskę. Pod maską naszego dzisiejszego testowego egzemplarza, który zresztą został nam udostępniony przez Bogdana, któremu oczywiście dziękuję i z tego miejsca pozdrawiam, mamy trzycylindrową jednostkę o pojemności jeden zero T G D I o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych i to był najmocniejszy silnik, jaki był oferowany w Stonikach. Moc ta dostępna jest w okolicach sześciu tysięcy obrotów na minutę, maksymalny moment obrotowy to sto siedemdziesiąt jeden niutonometrów, dostępny w zakresie od tysiąca pięciuset do czterech i pół tysiąca obrotów. Prędkość maksymalna tego samochodu z tym silnikiem to jakieś sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, natomiast przyspieszenie od zera do setki zajmuje mu według producenta dziesięć i trzy dziesiąte sekundy. Dobra, zajrzyjmy teraz do bagażnika. Klapniemy sobie tą maskę. Ok. Pojemność bagażowa w Stoniku to trzysta trzydzieści dwa litry. Po złożeniu oparć, e, tylnej kanapy ta przestrzeń zwiększa się do tysiąca stu trzydziestu pięciu litrów, e, i mamy prostą podłogę.
Próg załadunku, jak widzicie, jest dosyć wysoki. Na szczęście ten otwór jest duży i szeroki, więc z załadowaniem jakichś większych przedmiotów nie powinno być problemu. Ta podłoga ma tutaj podwójne dno, możemy nią sobie zjechać nieco niżej. No tylko wtedy zwiększa nam się przestrzeń bagażowa, ale po złożeniu siedzeń pojawia się taki delikatny próg. Pod spodem pełnowymiarowe koło zapasowe, zestaw narzędzi. Po lewej stronie mamy taką fajną, praktyczną kieszeń. No jest oczywiście podświetlenie. Po lewej i prawej stronie haczyki na zakupy. Tutaj jest na półce jest też jeszcze jeden dodatkowy haczyk, więc myślę, że, że jest ok. Dobra. O, są uchwyty. Zamykamy klapę. Pora zajrzeć do środka.
No i moi drodzy, jestem za kierownicą Kia Stonic i powiem Wam tak, materiały użyte do wykończenia tego wnętrza, no tutaj mamy wszystko twarde, to są twarde plastiki, aczkolwiek w tej klasie samochodów nie ma się czego spodziewać. Tutaj mamy takie srebrne wykończenia, tu taka listwa imitująca aluminium. Te listwy mogły być w różnych kolorach, to można sobie było dowolnie konfigurować podczas zakupu nowego samochodu. Według mnie to wnętrze nie jest za bardzo takie pstrokate, ale nie jest też nudne. Kierownica skórzana, bardzo fajna, trójramienna, z takim tutaj srebrnym wykończeniem, podcięta u dołu, taki sportowy akcent. Oczywiście multifunkcyjna, obsługujemy tutaj tempomat, komputer pokładowy, a także możemy odbierać połączenia i obsługiwać multimedia. Zegary są proste i bardzo czytelne. Na środku czarno-biały ekran komputera pokładowego, też bardzo czytelny i prosty w obsłudze. Ekran o przekątnej siedmiu cali, mamy tu też fizyczne przyciski, możemy go obsługiwać również dotykowo. No jest on prosty w obsłudze i, i funkcjonalny. Poniżej panel klimatyzacji, mega prosty w obsłudze, oczywiście z fizycznymi przyciskami i pokrętłami. Jest to klimatyzacja automatyczna, jednostrefowa. Poniżej taka półeczka z takim gumowym wykończeniem na telefon, ale jakiś niewielki, bo nie jest ona za duża. Poniżej mamy tutaj gniazdo A U X, a także U S B oraz gniazdo dwanaście wolt. Tutaj nieco większa kieszonka, ale już plastikowa, więc tutaj Telefon może nam na przykład jeździć, może się ślizgać. Kilka przycisków od podgrzewania foteli, które działają naprawdę mega. Słuchajcie, tutaj trzeci stopień podgrzewania yy, inaczej. Drugi stopień podgrzewania foteli to jest jak w większości samochodów yy, trzeci, ten najwyższy. Grzeją one naprawdę mocno. Jest tu również podgrzewanie kierownicy. No, możemy wyłączyć sobie czujniki parkowania, a także system start-stop. Lewarek yy, skrzyni biegów, klasyczny ręczny hamulec. Tutaj mamy dwa uchwyty na kubek. Podłokietnik regulowany tylko w jednej płaszczyźnie na długość. No i mamy tutaj jakiś może milimetr pianki. No jest on taki dosyć twardy. Zresztą ten podłokietnik tutaj na drzwiach również jest dosyć twardy. Mogli tam dać tej pianki nieco więcej. Aha, tutaj jeszcze po lewej stronie, jak to w, w samochodach koreańskich, mamy przyciski. Możemy tutaj wyłączyć kontrolę trakcji. Są tu też przyciski od asystentów, asystenta pasa ruchów, czy monitorowania martwego, nie martwego pola, tylko monitorowania ruchu poprzecznego za pojazdem. Regulacja świateł i tak dalej, takie standardowe, standardowe rzeczy. Jeżeli chodzi o schowki, to kieszenie w drzwiach są dosyć pojemne. Bez problemu zmieścimy tu nawet litrową butelkę. Tutaj pod podłokietnikiem mamy też taki dosyć, dosyć głęboki schowek. No i schowek przed pasażerem. O, właściciel, jak widzicie, wypełnił go po brzegi. Jest też dosyć pojemny. Mamy podświetlenie, co nie jest też taką oczywistą rzeczą w tej klasie samochodów. No i jest on wykończony yy, zwykłym plastikiem. Yy, u góry jeszcze schowek na, na okulary, no podświetlenie. Tutaj mamy lustereczko, no i dodatkowe źródło światła. Jeżeli chodzi o fotele, yy, no mają takie średnie trzymanie boczne, ale są bardzo wygodne. Yy, Podoba mi się ich wykończenie. Środek to jest oczywiście materiał, boki są ze skóry. Więc podróżuje się w tych fotelach naprawdę bardzo fajnie. Ok, zobaczmy teraz może, jak to wygląda z tyłu.
No i jestem na tylnej kanapie i jak widzicie, ja siedząc sam za sobą mam wystarczająco miejsca zarówno na stopy, ogólnie na stopy tutaj jest bardzo dużo miejsca, jak i na kolana. Ja mam metr siedemdziesiąt, więc zarówno tu z tyłu, jak i z przodu mam tego miejsca pod dostatkiem. Z takich dodatkowych atrakcji, jakie mamy tutaj z tyłu, to tak, no jest podłokietnik na drzwiach, ale twardy. Jest tutaj w drzwiach kieszeń i myślę, że zmieścimy tu taką półlitrową butelkę bez problemu. No mamy tutaj dodatkowe źródło światła, nie ma podłokietnika, nie ma też Osobnego nawiewu na tył, jest za to gniazdo U S B, więc możemy podładować telefon. No i jest kieszeń w drzwiach, gazetownik, ale tylko za jednym fotelem. Są też izofiksy, więc możemy tutaj do tyłu wrzucić dwa foteliki. No, więc tak to wygląda i myślę, że dwie osoby bez problemu tutaj będą w miarę wygodnie sobie podróżować. Natomiast trzecia osoba może mieć już ciężko, mimo tego, że ten tunel środkowy jest bardzo niewielki i, i niski, to, to trzeci pasażer tej tylnej kanapy może już mieć delikatnie kiepsko z komfortem.
Pojeździłem sobie Stonikiem, moi drodzy, i powiem Wam tak. Yy, zawieszenie, chyba słowo, które najlepiej będzie określało yy, pracę tego zawieszenia, to będzie yy, jędrne. Ono jest tako, takie, takie jędrne, nie jest za miękkie, nie jest za bardzo komfortowe, nie jest też yy, za sztywne. Yy, fajnie tłumi nierówności, ale też podczas jakiegoś szybkiego pokonywania zakrętów ten samochód o dziwo całkiem dobrze sobie z tym radzi. To nadwozie nie wychyla się jakoś bardzo na, na, na szybko pokonywanych zakrętach, więc to naprawdę na, na plus i takie pozytywne zaskoczenie. Z przodu mamy tutaj kolumny MacPhersona, z tyłu jest to belka skrętna, no ale tak jak mówię, jest to naprawdę fajnie, fajnie zestrojone wszystko. Jeżeli chodzi o układ kierowniczy, jest precyzyjny, ale też nie obciąża kierowcy jakimś natłokiem informacji spod przednich kół, z tego co dzieje się z przednimi kołami na asfalcie. Jeżeli chodzi natomiast o silnik, trzycylindrowa jednostka o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych, no radzi sobie z tym samochodem wystarczająco dobrze. Jest w miarę elastyczny ten silnik, fajnie przyspiesza. Z wyprzedzaniem też nie powinniście mieć jakiegoś większego problemu. Ten trzycylindrowy silnik ma taki charakterystyczny dźwięk, on tak, tak sobie warczy z, spod tej maski. Oczywiście nie jest to w, w żadnym stopniu jakiś irytujący dźwięk i pewnie większość kierowców nawet nie zwróci na to uwagi.
Także silnik na plus. Spalanie tego samochodu z tym silnikiem to jest średnio jakieś siedem, siedem i pół litra. My tutaj z testu mamy wynik osiem przecinek dwa. Myślę, że na trasie można osiągnąć nieco niższe spalanie przy takich rozsądnych prędkościach do tych dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę w mieście, przy większym ruchu, z włączoną klimatyzacją możemy dobić nawet do, do dziesięciu. No wszystko zależy też od tego, jak bardzo ciężką mamy prawą nogę. Wyciszenie jest na przyzwoitym poziomie, tak do stu dwudziestu kilometrów na godzinę jest ok. Później robi się nieco głośniej, ale też nie ma tragedii, więc jak będziecie jechali autostradą z tą przepisową prędkością stu czterdziestu kilometrów na godzinę, to można nadal swobodnie rozmawiać. Jeżeli chodzi o widoczność, też jest bardzo dobrze i myślę, że to jest jeden z powodów, dla których klienci tak chętnie decydują się na samochody tego typu, bo po prostu siedzimy tu nieco wyżej, widzimy wszystko dobrze na boki, do przodu, no do tyłu może jest troszkę gorzej, bo ta szyba jest niewielka, ale mamy na pokładzie czujniki parkowania, jest też kamera cofania, no to ułatwia manewrowanie i parkowanie tym samochodem w zatłoczonym mieście, czy też na jakimś parkingu pod supermarketem. Jeszcze jedna rzecz, którą warto podkreślić, to ta klimatyzacja jest naprawdę bardzo wydajna. Dzisiaj jest taki dosyć ciepły dzień, mamy ustawione tutaj na dwadzieścia stopni i, i powiem Wam szczerze, że jest zimno w tym samochodzie, naprawdę. Nie wiem, czy wszystkie Stoniki tak mają, więc jeżeli jakiś właściciel Stonika ogląda ten film, to może napisać w komentarzu, czy jego egzemplarz też tak mega mocno chłodzi. Co do... O, coś nam tu pika. Właśnie, to, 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 to pikanie przypomina mi pewnie, żebym jeszcze powiedział o asystentach wspomagających kierowcę, które są tutaj na, na pokładzie. No mamy tutaj monitorowanie martwego pola w lusterku, no standardowa rzecz. Mamy tutaj asystenta pasa ruchu, który działa fajnie, nie jest taki nadgorliwy, aczkolwiek jeżeli jest jakiś kierowca, który w mieście lubi taką dynamiczną jazdę i przeskakiwanie z pasa na pas, to lepiej, żeby sobie go wyłączył. Mamy tu również monitorowanie ruchu poprzecznego za pojazdem i to też na duży plus działa fajnie, pokazuje też, z której strony zbliża się zagrożenie, nazwijmy to tak. Więc nie ma tu tych bajerów za wiele, to co jest działa poprawnie. Więc Myślę, że, myślę, że jest, jest ok. Nie jest ten samochód na pewno przeładowany tą elektroniką. Raczej bym powiedział, że jest prosty. I, i w tej prostocie myślę, że, że jest jego siła. Skrzynia biegów sześciostopniowa, manualna, automaty nie były w Stoniku dostępne. Pracuje poprawnie, ten skok lewarka jest nie za krótki, nie za długi, nie zdarza jej się też przyhaczyć, więc jest poprawnie. Pod względem awaryjności Stonic też wypada naprawdę dobrze. Ja w internecie nie doszukałem się jakichś tam często powtarzających się usterek, więc, więc jest ok. Wiadomo, ten silnik wyposażony jest w turbinę, więc trzeba na to zwrócić uwagę i należycie o nią zadbać. A tak ogólnie jest to prosta konstrukcja i nie powinno tu być jakichś dużych problemów. Właściciel tego samochodu też zrobił nim już trochę kilometrów, ma go jakiś czas i, i też nie uskarża się na, na żadne jakieś usterki i problemy.
W kilku słowach podsumowania. Mały miejski crossover o ciekawym, ale nienachalnym wyglądzie, przyjemny w prowadzeniu, nieskomplikowany, funkcjonalny i do tego taki, który nie zrujnuje nam naszego budżetu swoimi kosztami eksploatacji. Brzmi jak przepis na sukces? Taki właśnie jest Stonic. Idealny do miejskiej dżungli, a ze sto dwudziestokonnym silnikiem pod maską sprawdzi się również w trasie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, do zobaczenia w kolejnych materiałach, a tymczasem pozdrawiam Was i cześć!